Podczas początkowej konfiguracji Sprocket prawdopodobnie sparowałeś iPhone'a lub iPada z drukarką. Teraz twój znajomy chce podłączyć swojego iPhone'a do tej samej aplikacji Sprocket. Ponieważ drukarki Sprocket mogą się parować wyłącznie z jednym iPadem lub iPhone'em jednocześnie, czasowo wyłącz Bluetooth. W iPhone'ie lub iPadzie dotknij Ustawienia, Bluetooth, a następnie wyłącz Bluetooth. W iPhone'ie znajomego dotknij Ustawień, Bluetooth, a następnie włącz Bluetooth. Poproś go o dotknięcie opcji Twojej drukarki Sprocket z dostępnych urządzeń, a drukarka sparuje się automatycznie. Kiedy masz pewność, że połączenie zadziałało, możesz ponownie włączyć Bluetooth w menu ustawień w iPadzie lub iPhone'ie. Teraz możecie oboje wysyłać zdjęcia do tej samej aplikacji Sprocket.